Witam Was serdecznie w Muzeum Narodowym Rolnictwa w Szreniawie. Znajdujemy się w Pałacu Ziemiańskim, w jadalni. Przygotowaliśmy dla Was stół, na którym znajdują się platery, sztućce i porcelana. Posłużą one nam jako ilustracja do tematyki ziemiańskiego wigilijnego stołu. Według tradycji na ziemiańskim stole wigilijnym powinno być serwowane dwanaście potraw. Każdy z uczestników kolacji wigilijnej powinien spróbować każdej z potraw, ponieważ wierzono, że ilu potraw się nie spróbowało, tyle przyjemności ominie nas w nadchodzącym roku. Rozpocznijmy od zup. Na stole wigilijnym serwowano na słodko zupę migdałową lub tradycyjny barszcz czerwony z uszkami, a także zupę grzybową i zupę rybną z łazankami. Jedzono bardzo dużo ryb w, różnej, w różnych postaciach. Były to ryby gotowane, smażone, pieczone, ryby w galarecie. Jedzono na przykład karpia w szarym sosie, karasie i liny w śmietanie, także pstrągi. Były to zazwyczaj ryby słodkowodne, szczupak z jajkiem w sosie chrzanowym. To były takie najbardziej popularne dania z ryb na ziemiańskim wigilijnym stole. Do spożywania tych tradycyjnych potraw wigilijnych, szczególnie ryb, właśnie służyły takie porcelanowe talerze albo półmiski, które były ozdabiane motywem ryby znajdującej się w takim naturalnym środowisku wodnym. Zgodnie z zasadami dobrego zachowania się przy stole spożywano ryby przy pomocy specjalnych sztućców. Był to widelec z takim szerokim czerpakiem oraz nóż w postaci takiej łopatki, którym nie krojono, tylko oddzielano mięso od rybich ości. Jeżeli nie było takich sztućców, spożywano rybę dwoma widelcami albo widelcem z kawałkiem chleba. Do ryb serwowano ziemniaki. Najczęściej znajdowały się one w takich naczyniach zwanych terynami. Dlaczego je serwowano do ryb? Ponieważ najłatwiej można było pozbyć się ości z przełyku właśnie, kolokwialnie mówiąc, popychając go ziemniakiem. W takich terynach również e, serwowano jarzyny, e, również można było sałatki jarzynowe podawać na stół wigilijny, ćwikłę z chrzanem, e, kapustę z grzybami e, i grzybki w occie.
Na stole ziemiańskim nie mogło zabraknąć makiełek lub kuti. Była to tradycyjna potrawa przyrządzana na bazie albo makaronu, albo pszenicy gotowanej z dodatkiem miodu, bakali i oczywiście maku. Na stołach ziemiańskich królowały piękne strucle makowe, łamańce z makiem i oczywiście pierniki z dużą ilością miodu i korzennych przypraw. Na samym końcu Wigilii pijano kompot suszonych owoców, dorośli wina i mocniejsze nalewki, a dzieci zajadały się również bakaliami i orzechami. Mam nadzieję, że na Waszym stole wigilijnym również zagoszczą potrawy tradycyjne. Jeżeli lubicie eksperymentować w kuchni, zapraszamy Was do wykonania karpia w szarym sosie i mam nadzieję, że zobaczymy się w nowym roku w muzeum.